Kościoła Płockiego, czcigodni bracia w kapłaństwie, siostry zakonne, klerycy, parafianie Matki Bożej Fatimskiej, mieszkańcy Ciechanowa, siostry i bracia uczestniczący w dziękczynieniu za kanonizację Jana Pawła II. Dziś w 94. rocznicę urodzin Jana Pawła II w Ciechanowie, w kościele pod jego wezwaniem, w parafii Matki Bożej Fatimskiej składamy jako Kościół Płocki dziękczynienie za jego kanonizację. Serca nasze wypełnia radość, chwała i dziękczynienie. Gaude Mater Polonia. Ciesz się, Matko Polsko. Ciesz się, Kościele Płocki, o którym Jan Paweł II mówił 7 czerwca 1991 roku w Płocku. Pragnę pozdrowić całe Mazowsze, ogarniając jego wielowiekową przeszłość, jego teraźniejszość i przyszłość. To miejsce, jakie ma w dziejach naszej ojczyzny, w dziejach Kościoła, w dziejach świętości. Wystarczy wspomnieć świętego Stanisława Kostkę z Rostkowa, waszego rodaka, ale trzeba pamiętać o siostrze Faustynie. Niech wszyscy święci, patronowie tej ziemi, wypraszają dla współczesnych i przyszłych pokoleń, aby Chrystus pozostał zawsze drogą i prawdą i życiem dla wszystkich. Niech Płock, który tak głęboko wrósł w dzieje Polski, w dzieje Kościoła, nadal wrasta i nadal pozwala rosnąć całej wielkiej wspólnocie naszej Ojczyzny. Jak w czasie pielgrzymki do Płocka, jak podczas kanonizacji w Rzymie, tak i dzisiaj gromadzimy się wokół tego wielkiego znaku Bożej Opatrzności, jakim stał się dla świata, dla Polski, dla nas święty Jan Paweł. Święty Piotr w swym liście stwierdza: wy jesteście wybranym plemieniem, królewskim kapłaństwem, narodem świętym, ludem Bogu na własność przeznaczonym, abyście ogłaszali dzieła potęgi tego, który was wezwał z ciemności do przedziwnego swojego światła.
Wy to znaczy kto? Adresaci listu, chrześcijanie. Wszyscy razem i każdy z osobna. Ja i ty. Nieważne czy ksiądz, czy biskup, czy świecki. Właśnie przez chrzest każdy, kimkolwiek by był, zostaje włączony do plemienia wybranego, do świętego narodu, do kręgu królewskiego kapłaństwa. Każdy chrześcijanin powinien więc życiem, postawą, także słowem rozgłaszać dzieła potęgi Bożej, zwłaszcza potęgę zmartwychwstałego Pana. To my dziś, tu zgromadzeni jako lud Boga, dzięki składamy Jemu, że dał nam takiego świadka, tak wiarygodnego, tak przejrzystego, który uczył nas, że należy żyć wiarą i bronić chrześcijańskiej wartości, począwszy od życia, bez kompleksów, bez lęków, że należy dawać świadectwo wiary odważnie i konsekwentnie, odnajdując ewangeliczne błogosławieństwa w codziennych doświadczeniach. Dziękujemy Panu, że dał nam takiego przewodnika, który żyjąc głęboką wiarą opartą na trwałej, wewnętrznej więzi z Bogiem, umiał przekazywać ludziom prawdę, że Chrystus Jezus poniósł śmierć, co więcej zmartwychwstał, siedzi po prawicy Boga i przyczynia się za nami, i że odnosimy pełne zwycięstwo dzięki temu, który nas umiłował. Dziękujemy Panu, że dał nam takiego świętego. To On, człowiek głębokiej wiary, żyjący z nami pośród nas, zawrócił bieg historii, przyczynił się do zmiany postaw i myślenia milionów ludzi, ufając im i ich dobrej woli. Służył ludziom z miłością i oddaniem, budząc w nich świadomość własnej godności, praw i obowiązków. Swoją postawą uczył nas, jak się kocha Kościół i człowieka, jak się go wspomaga, jak go ubogaca duchowo, jak bezinteresownie pomnaża się dobro wspólne. W testamencie pozostawił nam swoje świadectwo życia, całkowicie oddanego Bogu i człowiekowi. Przypomniał, że człowiek nosi w sobie wielką godność i zasługuje na szacunek, niezależnie od tego, gdzie żyje i z jakiej grupy etnicznej się wywodzi. Nawoływał do pokoju i przekonywał, że w świecie pełnym konfliktów jedyną bronią, którą można odnieść zwycięstwo, jest szczery dialog oparty na przykazaniu miłości, na poszanowaniu ludzkiej godności i niezbywalnych praw człowieka. Dziękujemy Panu, że dał nam takiego świętego. Był on człowiekiem prawdziwym, bo nierozerwalnie złączonym z Jezusem, który jest prawdą. Idąc za Jezusem, który jest drogą, był zawsze człowiekiem w drodze. Zawsze dążył do jak największego dobra każdej osoby, Kościoła i świata oraz do celu, który dla każdego wierzącego jest chwała Ojca. Był człowiekiem żywym, bo pełnym życia, którym jest Chrystus, zawsze otwartym na Jego łaskę i na wszystkie dary Ducha Świętego. Jego świętość, zwłaszcza w ostatnich miesiącach, w ostatnich tygodniach ziemskiego życia, polegała na tym, że żył w całkowitej wierności misji, która została mu wyznaczona aż do śmierci. Choć nie było to w ścisłym sensie męczeństwo, wszyscy widzieliśmy, jak w jego życiu spełniały się słowa: gdy byłeś młodszy, opasywałeś się sam i chodziłeś, gdzie chciałeś, a gdy się zestarzejesz, wyciągniesz ręce swoje, a inny cię opasze i poprowadzi, dokąd nie chcesz. Wszyscy widzieliśmy, jak mu zostało odebrane wszystko, co na ludziach może robić wrażenie. Siła fizyczna, ekspresja ciała, możliwość poruszania się, a nawet mowa. Bardziej niż kiedykolwiek wtedy zawierzył swe życie i misję Chrystusowi, gdyż tylko Chrystus może zbawić świat. Wiedział, że poprzez jego słabość cielesną jeszcze wyraźniej widoczny był Chrystus, który działa w historii. Ofiarując zaś swoje cierpienia Jemu i Jego Kościołowi, dał nam wszystkim ostatnią wielką lekcję człowieczeństwa i zawierzenia Bogu. Dzięki, o Panie, składamy dzięki, że mogliśmy żyć w czasach pontyfikatu Jana Pawła II. Dziękujemy za świętego Jana Pawła II, człowieka wiary i modlitwy, pasterza i świadka, przewodnika po drogach tej ziemi. Rozpoczynając pontyfikat, z pokorą i ufnością błagał: Otwórzcie na oścież drzwi Chrystusowi. Otwórzcie granice państw, systemów ekonomicznych i politycznych. Nie lękajcie się. Chrystus wie, co jest w człowieku. A dzisiaj człowiek tak bardzo często nie wie, co w nim jest. Jest niepewny swojego życia na ziemi. Tak często opanowuje go zwątpienie, które przechodzi w rozpacz. Błagam was, pozwólcie Chrystusowi mówić do człowieka. On jeden ma słowa życia wiecznego. Święty Piotr nas poucza, że kto w Niego wierzy, na pewno nie zostanie zawiedziony. Jakież piękne świadectwo wiary wypowiedział Jan Paweł II Święty w czasie 15. Światowego Dnia Młodzieży w Rzymie w 2000 roku na placu Świętego Piotra. Pragnę złożyć wobec was, młodzi przyjaciele, świadectwo wiary. Niezachwianie wierzę w Jezusa Chrystusa, naszego Pana. Tak, wierzę i za apostołem Pawłem powtarzam słowa. Obecne moje życie jest życiem wiary w Syna Bożego, który umiłował mnie i samego siebie wydał za mnie. Pamiętam, że już jako dziecko nauczyłem się w domu rodzinnym modlić i ufać Bogu. A kiedy 16 października 1978 roku po wyborze na Stolicę Piotrową zadano mi pytanie, czy przyjmujesz? Odpowiedziałem: w posłuszeństwie wiary wobec Chrystusa, mojego Pana, zawierzając Matce Chrystusa i Kościoła, świadom wielkich trudności przyjmuję. Od tamtej pory staram się spełniać to zadanie, czerpiąc każdego dnia światło i sili z wiary, która wiąże mnie z Chrystusem. Jednakże moja wiara, podobnie jak wiara Piotra i każdego z was, nie jest jedynie moim dziełem, moją wiernością prawdzie Chrystusa i Kościoła. Jest ona zasadniczo i przede wszystkim dziełem Ducha Świętego, darem Jego łaski. Bóg daje mnie, tak jak każdemu z was, swojego Ducha, abyśmy mówili wierzę, a potem posługuje się nami, abyśmy dawali o Nim świadectwo wszędzie na ziemi.
Umiłowani, święty Jan Paweł II miał wyjątkową cześć do Maryi. Matce Bożej zawierza wszystkie akty rzeczywistości, sprawy wielkie i małe, całe życiowe doświadczenie. Totus tuus to program jego całego życia. Jak była już mowa dzisiaj, przyszedł na świat w maju, 18 maja 1920 roku w Wadowicach, w cieniu kościoła Panny Maryi. Od dziecięcych lat mały Karol spędzał długie godziny na modlitwie w kościelnej kaplicy przed cudownym obrazem Matki Bożej Nieustającej Pomocy. Pielgrzymował wraz z ojcem i bratem do pobliskiego sanktuarium maryjnego w Kalwarii Zebrzydowskiej, gdzie po śmierci swej matki miał słyszeć od ojca: teraz to jest twoja matka. Mając kilkanaście lat, przyjął szkaplerz na Wadowickiej Górce u karmelitów bosych. Potem pielgrzymował na Jasną Górę. Całe jego życie toczyło się w oddaniu Maryi Matce Boga. Maryja, pisał Redemptor Hominis, musi znajdować się na wszystkich drogach codziennego życia Kościoła. Poprzez jej macierzyńską obecność Kościół nabiera szczególnej pewności, że żyje życiem swego Mistrza i Pana. Sam zaś macierzyński rys tej miłości, którą Bogorodzica wnosi w tajemnicę odkupienia i w życie Kościoła, wyraża się w szczególnej bliskości względem człowieka wszystkich jego spraw. Na tym polega tajemnica Matki. Pozwólcie, że odwołam się do jego słów, jakie wypowiedział na Jasnej Górze, która była mu tak droga, tak bliska, bez której można tak po ludzku powiedzieć nie wyobrażał swojego życia. 17 czerwca 1999 roku Jan Paweł II wypowiedział te słowa: Jasna Góra to miejsce tak bardzo drogie mojemu sercu i tak bardzo bliskie każdemu z was, drodzy bracia i siostry. Przyzwyczaiłem się, jak my wszyscy, przychodzić tutaj i przynosić Matce Syna Bożego i Matce naszej sprawy osobiste i rodzinne, jak również wielkie sprawy narodowe, tak jak to czynili przodkowie przez całe stulecia. Przyzwyczailiśmy się mówić o tym wszystkim tej, która w szczególny sposób jest obecna w tajemnicy Chrystusa i Kościoła, w tajemnicy każdego człowieka. Maryja jako Matka Zbawiciela jest także Matką całego ludu Bożego i towarzyszy mu na drogach wiary i codziennego życia. Ona jest także Matką naszego narodu, który od wieków ją czci jako swoją królową.
Zawierzam macierzyńskiej opiece Pani Jasnogórskiej siebie samego, Kościół, wszystkich moich rodaków, nie wyłączając nikogo. Zawierzam jej każde polskie serce, każdy dom i każdą rodzinę. Wszyscy jesteśmy jej dziećmi. Niech Maryja będzie przykładem i przewodniczką w naszej codziennej szarej pracy. Niech wszystkim pomaga wzrastać w miłości Boga, miłości ludzi, budować wspólne dobro Ojczyzny, wprowadzać i umacniać sprawiedliwy pokój w naszych sercach i środowiskach. Proszę Cię, Pani Jasnogórska, Matko i Królowo Polski, abyś cały mój naród ogarnęła Twoim macierzyńskim sercem. Dodawaj mu odwagi i siły ducha, by mógł sprostać wielkiej odpowiedzialności, jaka przed nim stoi. Niech jeszcze mocniej przylgnie do Twojego Syna Jezusa Chrystusa i do Jego Kościoła zbudowanego na fundamencie apostołów. Matko Jasnogórska, módl się za nami i prowadź nas, abyśmy mogli dawać świadectwo Chrystusowi, Odkupicielowi człowieka. Święty Janie Pawle, jesteś nam potrzebny. Błogosław nam w domu Ojca i powierzaj nas Matce Chrystusa, Twojej Matce, która prowadziła Cię każdego dnia i zaprowadziła do wiecznej chwały swego Syna. Wstawiaj się za nami. Bardzo dziś nam na ojczystej ziemi, w Europie, Twego wstawiennictwa potrzeba, gdy diabeł jak lew ryczący krąży, szukając kogo pożreć, gdy siły ciemności w różny sposób chcą przysłonić, zlekceważyć i zgasić, pozbyć się światła, którym jest Chrystus, nasz Pan i Zbawiciel. Gdy popiera się wszelkie dewiacje i wynaturzenia, a moralność chrześcijańska jest przedmiotem krytyki i szyderstw. Gdy rodzina, będąca naturalnym związkiem mężczyzny i kobiety, jest podważana i rozbijana przy pomocy prawodawstwa zrodzonego z egoizmu i pogardy dla Boga. Gdy nauka służy ideologii, a nie prawdzie. Gdy traci się wrażliwość na nędzę, cierpienie, bezrobocie i wszelką niesprawiedliwość. Gdy młode pokolenie Polaków usiłuje się wychowywać bez Boga, bez Ewangelii, bez Kościoła. To wszystko oddałeś bez reszty w służbie Bogu i człowiekowi. To wszystko było troską nieustannie przez Ciebie omadlaną, przez Ciebie przyoglnięte zostało w rytm pracy Kościoła w różne sfery jego działania.
Gdy dzisiaj świętujemy dziesięciolecie wejścia do Unii, warto przypomnieć słowa, które Jan Paweł II kierował do Polaków. Europa potrzebuje Polski. Polski głęboko wierzącej i po chrześcijańsku kulturowo twórczej, świadomej swej roli wyznaczonej przez opatrzność. To, czym Polska może i powinna służyć Europie, jest w zasadzie identyczne z zadaniem odbudowywania wspólnoty ducha opartej na wierności Ewangelii we własnym domu. Nasz naród ma wiele do zaoferowania Europie, przede wszystkim swoją chrześcijańską tradycję i bogate współczesne doświadczenie religijne. Radość i chwała z kanonizacji Jana Pawła II zobowiązuje do wierności Jego nauczaniu, do bycia świadkiem Boga w dzisiejszym świecie. Zapytajmy się wszyscy, czy w naszych rodzinach, w naszym społeczeństwie, narodzie, państwie otwarliśmy drzwi Chrystusowi do siebie. Czy ich dzisiaj nie zamykamy? Czy nie odwracamy się plecami od Chrystusa? Święty Janie Pawle, módl się za nami, byśmy, jak to mówiłeś w niezapomnianym dniu 7 czerwca 1991 roku w Płocku, byśmy zrozumieli, że pieniądz, bogactwo i różne wygody tego świata przemijają, a zatem nie mogą być naszym celem ostatecznym, że osoba ludzka jest ważniejsza niż rzeczy, a dusza jest ważniejsza niż ciało. To też nigdy nikomu nie wolno dążyć do dóbr materialnych z pogwałceniem prawa moralnego, z pogwałceniem prawa drugiego człowieka. Żeby nikt z nas i nigdy nie próbował bogacić się kosztem bliźniego, żebyśmy nie zagubili zwyczajnej ludzkiej wrażliwości na cudzą biedę, abyśmy umieli przywrócić blask naszemu pięknemu słowu uczciwość, uczciwość w słowie i czynie, uczciwość w rodzinie i stosunkach sąsiedzkich, w zakładzie pracy, w ministerstwie, w rzemiośle i handlu, abyśmy całym sercem zaufali Bogu, abyśmy liczyli się z prawem Bożym, gdyż przykazania Boga są słuszne, a ich przestrzeganie zabezpiecza człowieka i przynosi mu radość i pokój już tu na ziemi. Abyśmy od Chrystusa nigdy nie odstąpili i zachowali wierność Ewangelii, krzyżowi, Kościołowi, Jego pasterzom. Kończę słowami Ojca Świętego Franciszka z jego orędzia do Polaków wypowiedzianego przed kanonizacją.
Dziękuję narodowi polskiemu i Kościołowi w Polsce za dar Jana Pawła II. Wszyscy zostaliśmy ubogaceni tym darem. Jan Paweł II nadal nas inspiruje. Natchnieniem są dla nas jego słowa, pisma, jego gesty, jego styl posługi. Inspiruje nas jego cierpienie przeżywane z heroiczną nadzieją. Inspiruje nas jego całkowite powierzenie się Chrystusowi, Odkupicielowi człowieka i Matce Bożej. Pozdrawiam wszystkich rodaków Jana Pawła II. Wszystkich niosę w moim sercu. Niech Bóg błogosławi wam wszystkim. Amen.